Witajcie ponownie, z tej strony Kanthall. Słowo się rzekło, w tym tygodniu nie ma żadnych streamów, ale chciałbym wam to zrekompensować, organizując mały konkurs. Przygotowałem dwa klucze. Pierwszym z nich będzie gra Reventure, przygodówka, którą można było zobaczyć na moim kanale, która ma aż 100 zakończeń. Gra zbierająca mega pozytywne recenzje na Steamie. Drugą grą będzie Lovely Planet 2. Niesamowicie kolorowa strzelanka, w którą jeszcze nie miałem okazji pograć, ale mimo wszystko, moi drodzy, widziałem, że recenzje są równie pozytywne, więc bardzo miło mi będzie wam przekazać jedną z tych dwóch gier. Chciałbym, żebyście w ciągu tego następnego tygodnia wpisali w komentarzu pod tym filmem hashtag z nazwą gry, którą chcecie otrzymać. Jeżeli macie wątpliwości, jak to wpisać, to przeczytajcie opis tego filmu, dzięki temu będziecie wiedzieć, jak poprawnie to zrobić. Moi drodzy, liczę na to, że premiery miesiąca was zaskoczą. Przygotowałem aż 9 gier, dlatego w tym tygodniu chciałem zrezygnować ze streamów, ponieważ było bardzo dużo pracy. Jeszcze i tak czekają mnie przygotowania, nagrywanie i montowanie, więc wracam do was właśnie z premierami miesiąca za kilka dni. Pamiętajcie o tym, że praktycznie dobijamy do 500 subów, co mnie niesamowicie cieszy i z tej okazji również będą przygotowane różne atrakcje, niespodzianki i konkursy. Dzisiaj, moi drodzy, pozostaje powiedzieć, że cieszę się, że dobijamy do tego momentu i mam nadzieję, że będziemy nieźle świętować. Jeżeli macie ochotę, wbijajcie do konkursu, będzie mi mega miło rozdać wam gry w konkursie. I moi drodzy, widzimy się na kolejnych streamach. Pozdrawiam serdecznie, mam nadzieję, że będziemy w komplecie. Do usłyszenia, na razie, cześć!